Życzę Ci, babuniu miła, byś zawsze w swym życiu była szczęśliwa. Życzę Ci, babuniu, życia najdłuższego, pociechy, zdrowia i szczęścia dobrego. Wszystkiego najlepszego!
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Oh my God! Babciu, dziadku, coś ci dam. Małe serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Babciu, dziadku, trzysta lat.
Z okazji Dnia Babci i Dziadka życzymy babci Bożenie i dziadkowi Krzyśkowi dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności i mocnych kości.
Tata, my dziadkowie swoi, zdrowie, życia, życia, nasze kości.
Serdeczne życzenia składają Milenka i Natalka.
Życzenia Natalka.
Kochani dziadkowie i pradziadkowie, tą piosenką życzymy Wam dużo zdrowia, abyście byli z nami jak najdłużej. W moim ogródecku rośnie różyczka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. W moim ogródecku rośnie rozmaryn. Powiedz mi, Maniusiu, kto cię omanił? Jasienkowe oczka, jasienkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. Jasienkowe oczka, jasienkowe oczka, bo się w moim sercu tak zakochały. W moim ogródecku rośnie jagoda. Powiedz mi, Maniusiu, czyś była młoda? Ja żem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. Ja żem była młoda jak boru jagoda, jak boru jagoda, kochanecku mój. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czyś będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Drodzy dziadkowie, dziś jest dla was ważny dzień, więc życzenia złożyć chcę. Życzę ja wam co najlepsze, czyli zdrowia, szczęścia i życia przez sto lat jeszcze. Dla babci Gosi i dziadka Marka Uchymiaków.
Babciu, dziadziu, coś wam dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu róży kwiat. Babciu, dziadziu, żyj sto lat.
W albumie rodzinnym pamiątki najmilsze, kochane znajome, osoby najbliższe. Choć znamy je wszystkie, lecz wciąż oglądamy, patrzymy na zdjęcia, gdzie czas zatrzymany. Jest jedno zdjęcie najpiękniejsze, niekolorowe, niebłyszczące, pożółkłe trochę i niewielkie, na nim postacie dwie stojące. To babcia z dziadkiem tacy młodzi, że zda się prawie nie do wiary. Ja jednak wiem, że tacy byli i że to zdjęcie to nie czary. W albumie rodzinnym historia rodziny, ta mamę i tatę w dniu ślubu widzimy. Są zdjęcia kuzynów, jest siostra i brat, to własny, prawdziwy i cały nasz świat. Jest jedno zdjęcie najpiękniejsze, niekolorowe, niebłyszczące, pożółkłe trochę i niewielkie, Na nim postacie dwie stojące, to babcia z dziadkiem tacy młodzi, że zda się prawie nie do wiary. Ja jednak wiem, że tacy byli i że to zdjęcie to nie czary. Wspomnienia, wspomnienia, przy babci siadamy, patrzymy na zdjęcia, słuchamy, słuchamy. Opowiedz znów, babciu, o domu w ogrodzie, o starej kapliczce stojącej przy drodze. Jest jedno zdjęcie najpiękniejsze, niekolorowe, nie błyszczące, pożółkłe trochę i niewielkie, na nim postacie dwie stojące, to babcia z dziadkiem tacy młodzi, że zda się prawie nie do wiary. Ja jednak wiem, że tacy byli i że to zdjęcie to nie czary.
Babcia z dziadkiem dziś świętują, więc nie dzieci, więc pracują. Zetrą kurze w każdym kątku, dopilnują dziś porządku. W kuchni błyszczą już talerze, wnusia babci bluzkę pierze. Wnusio już podaje kapcie, bardzo kocha swoją babcię. Dzisiaj wszystkie smutki precz, święto dziadków ważna rzecz. Bardzo was kocham, dziadku, bardzo was kocham, babciu, życzę wam zdrowia, szczęścia, Hania.
Bardzo was kocham, babciu i dziadku. Buziaczki dla was, Zuzia.
Kocham cię, babciu, Julcia. Bardzo was kocham, babciu i dziadku, z całego serca. Pozdrawiam was, Weronika. Kocham cię, babciu, i pozdrawiam cię. Bardzo cię kocham z całego serca. Flanek. Kocham cię, babciu i dziadku, że ze mną się bawicie. Kamil. Kocham cię, babciu, co, że ze, ze mi robisz obiad, a ja z dziadkiem, a, my, a ty się, dziadek, ze mną bawisz. Buziak Damian. I Zuzia buziak.
Kocham was za to, że możecie mnie zawsze pocieszyć, gdy jestem smutna. Kornelka.
Babciu, lubię twoje pierogi. Ży życzę ci Hania. Babciu, kocham cię. Dziadku, kocham cię. Buziaczki, Julcia. Drogi dziadku, życzę ci dużo zdrowia i szczęścia. Madzia. Kochana babciu, kochany dziadku, lubię was i mam na imię Siusia Mućko. Babciu, dziadku, was kocham was i lubię się z wami bawić, nazywam się Amelka. Babciu i dziadku, kocham cię. Najbardziej lubię się z wami bawić z sankami. Natan. Babciu, ja cię kocham z dziadkiem i może pójdziemy na sanki i na spacer. Krzyś. Kocham was dwa babcie Zosiu i Luciu, Filip. Babciu, kocham cię, Karol. Babciu, kocham cię, Idris.
Babciu, powiedz, jaka byłaś w swoich szkolnych latach? Czy wolałaś w szkole siedzieć, czy na dworze latać? Czy wolałaś się naprawdę, z czego się cieszyłaś? Czy lubiłaś śpiewać, tańczyć, czy cichutka byłaś? Czy dostałaś kiedyś lalkę albo może misie? Czy wolałaś czekoladę, landrynki czy ptysie? Gdzie jeździłaś na wakacje, z kim się przyjaźniłaś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć, jaka byłaś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata i z górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Dziadku, przyznaj się, czy dzieckiem raczej grzecznym byłeś? Wrotą czy pukawką w lesie się bawiłeś? Czy zrywałeś kiedyś jabłka w sadzie od sąsiada? Czy biegałeś po kałużach, kiedy deszcz nie padał? Czy ciągałeś za warkocze swoje koleżanki? Czy to prawda, że Robiło się sanki, a czy w Indian i kowbojów bawić się lubiłeś? I czy można cofnąć czas, zobaczyć jaki byłeś? Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię. Super by było tak wyczarować, by z małą babcią pospacerować i z dziadkiem naszym, małym chłopakiem, na koniec świata iść górskim szlakiem. Babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię, babciu, kocham cię, dziadku, kocham cię.
Wszystkiego najlepszego życzy Janek. Z okazji babci i dziadka.
Wszystkiego najlepszego dla babci i dziadka. Dużo zdrowia i szczęścia.
Wszystko najlepszego dla babci i dziadka i żeby długo żyli, żeby mieli dużo życia, wszystkiego.
Babciu, babciu, coś ci dam. Jedno serce tylko mam, a w tym sercu róży kwiat. Babciu, babciu, żyj sto lat.
Wszystkiego najlepszego babci i dziadkowi i jeszcze jednej babci.
Babciu Jolu i, i dziadku Rysiu. Wszystkiego najlepszego z okazji dziadka i babci. Świąt. Życzy Patryk.
Życzę wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka i Dnia Babci. Życzy Mikołaj.
Życzę moim babciom i dziadziowi dużo, dużo zdrówka i żeby mieli dużo, dużo miłości od swoich wnuków i żeby długo, długo żyli. Życzę Jasiek Grochowski.
Życzę moim babciom i dziadków dużo zdrowia, szczęścia i, i dużo miłości.
Adrian życzy.
Z okazji Dnia Babci i Dziadka życzę wszystkiego najlepszego moim dziadkom i babciom. Życzy Julia.
Wszystkiego najlepszego babci i dziadka, Oskar.
Wszystkiego najlepszego na Dzień Dziadka i Babci życzy Lena.
Wszystkiego najlepszego Dnia Babci i Dziadka mówi Zuzia.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka i Babci życzę Nadia.
Życzę dla moich dziadków wszystkiego zdrowia i dużo miłości i życzę uśmiechu i zabawy. Kornelka.
Wszystkiego najlepszego babciu i dziadku. Życzy Marcel.
Wszystkiego najlepszego babciu i dziadku. Bardzo, bardzo wam życzę, Filip. Mił, bardzo miłości, kocham was. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Babci i Dziadka życzy Laura.
Dużo zdrowia życzy Maja. Dużo zdrowia życzy Ara. Życzę dużych uśmiechów. Masza. Dużo radości. Leda. Dużo zdrowia. Amelka. Dużo zdrowia życzę Aurelia. Życzymy dużo zdrówka, szczęścia, miłości i uśmiechu. Maja i Natalka. Życzymy dużo zdrówka i dla babci i dla dziadka. Lena i Tosia.
Dużo zdrowia babciom i ba- dziadkom wysyła Staś. Dziadku, życzę zdrowia i szczęścia. Życzę Maciek.
Sto lat, żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, żyje, żyje nam. Sto lat, jeszcze lat, żyje, żyje nam.
Żyje nam. Sto lat, sto lat, żyje, żyje nam. Lat, sto lat, żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, żyje, żyje nam. Żyje nam.
Kochanym dziadkom dużo zdrówka i radości. Kocham was. Kochanym dziadkom dużo zdrówka, radości. Kocham was. Zdrówka, radości. Dużo radości. Radości. Do luta. Radości. Kocham was.
Dużo zdrówka i po... Dużo radości. Zdrówka. Kocham was.
Kochamy Was! I buziaczki.
Uwielbiam, kiedy opowiadasz mi, to z tobą lubię spędzać swoje wszystkie dni. Kochana moja babciu, droga babciu, przy tobie najbezpieczniej czuję się, uśmiechem swoim w mig przeganiasz smutki me. Kochana moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczysz Nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu. Ja kocham twój troskliwy, ciepły głos, na zawsze zapamiętam śniący siwy włos. Tak piękna moja babciu, droga babciu, ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu, ty jesteś najfajniejsza i dla mnie najpiękniejsza. Ty jesteś najfajniejsza. Ty jesteś moim szczęściem, które poprowadzi mnie. I zdradzę ci w mym małym sekrecie, jesteś najlepszą babcią na świecie, tak to ty. I nie zaprzeczy nikt. Wszystko robimy razem w duecie, jesteś najlepsza na tej planecie, tak to ty. Moja babciu, droga babciu. Moja babciu, droga babciu.